Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Niestety jest to odcinek kończący tą serię, pierwszą serię z L S A właśnie piętnastki. A, no sezon miał mało odcinków, bo zaledwie tam chyba jej, nie wiem, jedenaście, dwanaście, około coś około tego. Nie wiem dokładnie ile. Ale czego się można spodziewać po oryginalnej mapie. Ja nie chcę tutaj mm, przeciągać sezonu, bo to z czasem staje się nudne. Dlatego też postanowiłem, że w końcu wyszła jakaś mapa nowa, no, dobra mapka. Myślę, że można by na niej zagrać coś więcej niż te dziesięć odcinków. Może dociągniemy do jakichś mm, dwudziestu. Na tamtej mapie już zaczniemy troszeczkę z mniejszym sprzętem niż tutaj. Chociaż też takim może w tym samym klimacie, jednakże no mówię, mniejszy sprzęt, yy, mniejsza mapa na pewno. Yy. No i mam nadzieję, że wam się sezon ten, przyszły sezon yy, podoba. A przyszły sezon się spodoba może w ten sposób. Yy, No i co, no już was do niego zapraszam. Yy, Ten odcinek publikuję właściwie już dzisiaj, czyli czwartek. A, ju-, a jutro i cały weekend będzie publikowany, będą publikowane odcinki z nowego już, y, sezonu. Chociaż myślę, że wstęp do sezonu zawsze jest też krótki, więc myślę, że już go dzisiaj wstawię. Mm, pójdę wam na rękę i też dzisiaj, mm, go zobaczycie. Także ja się z wami żegnam. Widzimy się już, y, w nowym sezonie właściwie. E, ekipa dosyć się rozrosła, więc będzie, będzie kto miał grać. No i ogólnie będzie, mam nadzieję, fajnie. Trzymajcie się, cześć.